Uważam, że okres dyskusji absolutnie się zakończył i jesteśmy zdeterminowani, by tą inwestycję wykonać.
Konsorcjum, które wygrało, mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że dyszy i ma język na brodzie, jeśli chodzi o prędkość wykonywania zlecenia. Raz w tygodniu od momentu rozstrzygnięcia konkursu mieliśmy narady projektowe.
Dziękuję marszałkowi, władzom regionu i całemu społeczeństwu Lubelszczyzny za to, że dali nam możliwość stworzenia tego lotniska. Jestem przekonany, że ten port będzie taki, na jaki zasługują Lublinianie, czyli najlepszy.
Jestem przekonany, że przedstawiona dzisiaj prezentacja będzie kolejnym etapem, tak żeby 20 kwietnia było pełna dokumentacja do pozwolenia na budowę.
Dzisiaj jednak, aby wszystkie sprawy uzyskać, to jest prawo do gruntu, mieć wszelkie sprawy wyregulowane związane z planem zagospodarowania przestrzennego i wreszcie mieć projekt budowlany, abyśmy mogli 3 maja bieżącego roku wkopać kamień węgielny pod budowę tego lotniska, choć musimy przejść także przez fazę projektową. Bardzo wszystkich proszę o to, by w tym wielkim przedsięwzięciu byli naszymi aktywnymi i pozytywnymi współpracownikami.